Dobra.
Proszę Państwa, nazywam się Mariusz Cysewski, jestem redaktorem pisma Konfederacji Polski Niepodległej WolnyCzyn. Jesteśmy przed sądem rejonowym w Zabrzu, który rozpatrywał dziś zażalenie na prokuratora o dopuszczenie dowodów uzyskanych w wyniku torturowania więźniów. Postanowienie prokuratora wydał niejaki Paweł Majka z prokuratury rejonowej w Zabrzu. Te nazwiska muszą tu dziś paść. Prokurator postanowił dopuścić dowód w sprawie karnej, w której doszło do, do torturowania więźnia na polecenie prokuratury. Proszę Państwa, i dzisiaj Sąd Rejonowy w Zabrzu w osobie pana Adama Krukowskiego nie znalazł niczego nagannego w takim postępowaniu. Czyli pan Krukowski dopuścił się usprawiedliwienia torturowania więźniów. Będziemy tą sprawę nagłaśniać, gdyż naszym zdaniem jest to sprawa, która poruszy opinię publiczną i te nazwiska w tym kontekście muszą być wymieniane. Nie pozwolimy na to, żeby Polska była krajem tortur.
Dzień dobry Państwu, Adam Słomka. Chciałbym powiedzieć o dwóch aspektach działania sądu, które są typowe dla Białorusi. Byłem przez dziesięć lat obserwatorem z ramienia Rady Europy na Białorusi i chciałbym powiedzieć o mechanizmach, które dalej komunistycznych w tym sądzie funkcjonują. Po pierwsze, sąd zajmował się sprawą postanowienia prokuratury w przedmiocie dowodu, który znalazł się w aktach, zanim, zanim sąd rozpoznał zażalenie na postanowienie prokuratora. Mówiąc inaczej, sąd dzisiaj przyklepywał sprawę, która już dawno została załatwiona. Niezależnie od decyzji sądu, niezależnie od zażalenia, prokurator zabrał dokumenty i stworzył dowody bez rozpoznania sprawy przez sąd. I sąd się na to zgodził. Otóż takie traktowanie się przez sąd, że jest się tylko gońcem i przyklepuje się decyzje za dawno już podjęte, że decyzje są gdzieś indziej podejmowane, taka praktyka jest praktyką zupełnie absurdalną i typową dla państw totalitarnych. Drugi problem, z którym żeśmy się tutaj zetknęli, to jest to, że strona wniosła o wgląd do akt sprawy, do akt prokuratury, ponieważ składa zażalenie na decyzję prokuratury. Sędzia na sali rozpraw powiedział, ależ akta są, nie ma problemu, można je sobie obejrzeć.
Po czym okazało się zaraz po postępowaniu, że kiedy wnioskodawca chciał te akta obejrzeć zgodnie z decyzją sądu, to okazało się jednak, że sędzia nas okłamał, wprowadził w błąd, bo do akt nie ma dalej wglądu. Otóż taka parodia logiki i oczywistych praw strony do wglądu do akt jest też typowe dla państwa bezprawia. Dlatego tu przyjechaliśmy grupą, będziemy patrzeć tej zorganizowanej grupie przestępczej z prokuratury na ręce, będziemy patrzeć tym dyspozycyjnym sędziom na ręce, będziemy ich wymieniać z nazwiska, będziemy tu przyjeżdżać, organizować pikiety i kontrolować nadzór społeczny nad działaniem wymiaru niesprawiedliwości.
Proszę Państwa, nazywam się, <clears throat> nazywam się Zygmunt Miernik, byłem represjonowany stanu wojennego. Wiem o tym, jak się załatwiało nasze sprawy za komuny. Dziś w sądzie, tym rejonowym, nie tylko, że zatwierdzono, że dokumenty i sprawa zebrana w sposób czysto bezprawny, za pomocą tortur, wymuszenia dokumentów, została uznana za dowód. Jak to ma się do rzeczy, kiedy się podnosi takie larmo, że Amerykanie to torturowali talibów w Polsce? Gdzie my jesteśmy i kiedy prawo jest równe, równiejsze? Jak może być, żeby sędziowie byli dyspozycyjni i na każde zawołanie tupali nogą sobie tak, jak im mocodawcy każą? Nie chcę takiego państwa i takiego sądu, który jest sądem manipulacyjnym. Nieważne, winny, niewinny, winny musi być, bo towarzysz taki czy śmaki postanowi. Nie wyrażamy na to zgody i myślę, że najwyższy czas, żeby sędziowie, którzy łamią prawo, byli odsuwani, ponosili konsekwencje. Bo coraz więcej spraw wygrywamy Polacy w Strasburgu. Płacą, państwo polskie płaci odszkodowania z naszych pieniędzy, odszkodowania z naszych podatków. Oni nie ponoszą żadnej odpowiedzialności. To się przekłada, że jest brak pieniędzy na służbę zdrowia, na oświatę i na wiele innych celi. Mówią, nie ma pieniędzy. Bo płaci się odszkodowania za to, że są sędziowie decyzyjni, że są sędziowie, którzy prawo nie stanowi nic. Składamy ostry sprzeciw. Jak to możliwe jest, żeby dokumenty, proszę Państwa, uzyskane w sposób bezprawny, za pomocą tortur, były akceptowane przez sądy? Jest to najwyższy skandal. Myślę, że na ten temat wypowiedzą się Państwo w internecie, które zapraszam na nasze strony.
Nic nie naciskać.
Witam serdecznie Państwa, nazywam się Jan Jączek. Przyjechałem dzisiaj, żeby wesprzeć kolegę Mariusza Cisewskiego. Proszę Państwa, zostałem oszukany na ponad czterysta tysięcy złotych przez oszustów z Getin Banku. Od ponad trzech lat walczę z grupą skorumpowanych, zdeprawowanych, zwyrodniałych sędziów i prokuratorów apelacji katowickiej, którzy chronią przestępców z Getin Banku przed odpowiedzialnością. Proszę Państwa, nie może być tak, że grupa skorumpowanych, zdeprawowanych sędziów, prokuratorów rządzi narodem, który liczy prawie czterdzieści milionów. Nie wyrażamy na to zgody. Dość bezprawia, dość popierania przestępczych działań przez szajkę prokuratorów i sędziów, którzy są całkowicie zdeprawowani, oderwani od rzeczywistości. Powtarzam jeszcze raz, nazywam się Jan Jączek. Od ponad trzech lat walczę o odzyskanie zagrabionych pieniędzy ponad kwoty czterysta tysięcy złotych przez oszustów z Getin Banku. Przez ponad trzy lata skorumpowani prokuratorzy, skorumpowani sędziowie w okręgu apelacji katowickiej chronią oszusta finansowego Leszka Czarneckiego i grupę zdeprawowanych sędziów i prokuratorów. Proszę Państwa, nie może tak być. Musimy się jednoczyć, społeczeństwo obywatelskie, społeczeństwo, które przeciwstawi się tej grupie skorumpowanych, zdeprawowanych funkcjonariuszy. Dlatego też apeluję do Państwa o budowanie struktur społecznych, stowarzyszeń, organizacji.